Matura w 5 minut dla kandydatów na kierunek Mechanika i budowa maszyn energetycznych na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura 2015, matematyka, poziom podstawowy, zadanie numer 7. Należy określić, ile rozwiązań ma równanie w postaci x-1 dzielone przez x plus 1 równe x minus 1 i wybrać poprawną odpowiedź spośród czterech możliwości. W zadaniu trzeba po prostu rozwiązać podane równanie. Zaczynamy od określenia warunków, jakie musi spełniać x. Po lewej stronie równania mamy ułamek. Mianownik tego ułamka nie może być równy 0, bo nie wolno dzielić przez 0. Mamy zatem warunek x plus 1 różny od 0. Odejmujemy 1 od obydwu stron tej nierówności i otrzymujemy warunek x różne od minus 1. Teraz przystępujemy do właściwego rozwiązania. Mnożymy obydwie strony równania przez x plus 1. Po prawej stronie pojawia się iloczyn dwóch nawiasów z wyrażeniami x minus 1 oraz x plus 1. Te dwa nawiasy to jedna ze stron wzoru skróconego mnożenia. U nas a ze wzoru to x, natomiast b to 1. Prawą stronę równania można więc zamienić na x kwadrat minus 1. Następnie do obydwu stron równania dodajemy 1, co daje x równe x kwadrat. Nie możemy tutaj dzielić przez x, bo zgubilibyśmy jedno rozwiązanie. Odejmujemy x od obydwu stron równania, aby przenieść wszystkie wyrażenia na jedną stronę. I mamy x kwadrat minus x równe 0. Teraz wyłączamy przednawias x. W tej postaci widać już, jakie rozwiązania ma nasze równanie. Po lewej stronie mamy iloczyn dwóch wyrażeń, a po prawej stronie 0. Lewa strona równania jest równa 0 wtedy, gdy przynajmniej jedno z wyrażeń jest równe 0. Wynika stąd, że rozwiązaniem równania jest x równy 0 lub x równy 1. Obydwa rozwiązania są zgodne z warunkiem, że x musi być różne od minus 1. A zatem równanie ma dwa rozwiązania, 0 i 1, co pasuje do odpowiedzi D z treści zadania.